Czy chłodzisz całą żywność, myśląc, że to utrzymuje wszystko świeże i bezpieczne? Możesz być zszokowany, gdy dowiesz się, że niektóre produkty stają się toksyczne, gdy przechowuje się je w lodówce. Urolodzy, dietetycy i neurolodzy jednogłośnie ostrzegają, że kilka codziennych produktów, gdy są schłodzone, może uwalniać związki powiązane z rakiem, demencją i poważnymi uszkodzeniami układu pokarmowego. W tym filmie odkrywamy pięć popularnych produktów, które nigdy nie powinny być trzymane w lodówce. I zrozumiesz dokładnie dlaczego. To są produkty, które większość ludzi przechowuje w niewłaściwy sposób, nie zdając sobie sprawy z ukrytego zagrożenia. Gdy przechowujesz je w lodówce, ich struktura chemiczna się zmienia, wytwarzając szkodliwe toksyny lub uruchamiając procesy, które niszczą życiowo ważne składniki odżywcze, od których zależą twój mózg i ciało. Zostań do końca, ponieważ ostatni produkt na tej liście to coś, co niemal każde gospodarstwo domowe przechowuje w lodówce. A jednak został on naukowo powiązany z zapaleniem mózgu i utratą pamięci z upływem czasu. Rozumiejąc, jak bezpiecznie przechowywać żywność, nie tylko chronisz swoje zdrowie, ale także zachowujesz składniki odżywcze, które utrzymują twoje ciało silnym, twój umysł bystrym i twoją energię na wysokim poziomie. Teraz zacznijmy. Po pierwsze, ziemniaki. Większość ludzi przechowuje ziemniaki w lodówce, myśląc, że to utrzymuje je świeże przez dłuższy czas. Ale według specjalistów do spraw bezpieczeństwa żywności i ekspertów do spraw żywienia, niskie temperatury mogą wywołać niebezpieczną reakcję chemiczną wewnątrz ziemniaka, która zamienia jego naturalną skrobię w cukier. Gdy te cukry są później wystawione na działanie wysokiej temperatury podczas gotowania, czy to smażenia, pieczenia czy prażenia, łączą się z aminokwasami, tworząc akrylamid, związek powiązany z rakiem i uszkodzeniem nerwów. Akrylamid nie ma zapachu ani smaku ostrzegawczego. Nie możesz go wykryć, a jednak po cichu gromadzi się w twoim organizmie z czasem. Badacze odkryli, że częste narażenie, szczególnie wśród osób starszych, zwiększa ryzyko pogorszenia funkcji poznawczych i może nawet przyczynić się do demencji, uszkadzając komórki nerwowe w mózgu. To oznacza, że coś tak prostego jak przechowywanie ziemniaków w niewłaściwy sposób może powoli szkodzić twojemu ciału w sposób, którego nie zauważysz aż do lat później. Ziemniaki wolą chłodne, ciemne i suche miejsce, a nie zimne. Idealnym miejscem do przechowywania jest spiżarnia, półka w piwnicy lub papierowa torba w szafce z dala od światła słonecznego. Temperatura powinna być umiarkowana, a nie mroźna. Gdy ziemniaki są przechowywane prawidłowo, pozostają jędrne i bogate w składniki odżywcze, nie wytwarzając szkodliwych cukrów, które później powodują problemy.
Innym problemem związanym z ziemniakami z lodówki jest sposób, w jaki wpływają na trawienie. Gdy skrobia zmienia się w cukier, zmienia to sposób, w jaki twoje ciało ją rozkłada, prowadząc do skoków poziomu cukru we krwi, co jest szczególnie niebezpieczne dla osób z cukrzycą lub insulinoopornością. Trzymając je poza lodówką, chronisz nie tylko swój mózg, ale także zdrowie krwi i równowagę energetyczną. Jeśli twoje ziemniaki już wykiełkowały lub pojawiły się na nich zielone plamy, to kolejny sygnał ostrzegawczy. Wskazują one na obecność solaniny, toksycznego związku, który może powodować nudności, a w poważnych przypadkach objawy neurologiczne. Lodówka przyspiesza ten proces, stresując ziemniaka. Dlatego zawsze regularnie sprawdzaj swoje ziemniaki. Usuń wszelkie, które są miękkie lub zielone i kupuj je w mniejszych ilościach, aby zapewnić świeżość. Prosta zmiana. Przechowywanie ziemniaków w ciemnej szafce zamiast w lodówce może drastycznie zmniejszyć twoje narażenie na substancje rakotwórcze i pomóc twojemu ciału funkcjonować płynniej. Pomyśl o tym jak o cichym akcie troski o siebie. Coś tak małego, a jednak tak potężnego w utrzymaniu cię zdrowszym i bardziej pełnym życia przy każdym posiłku. Po drugie, cebula. Wiele osób wrzuca cebulę prosto do lodówki, wierząc, że zimno sprawi, że będzie trwała dłużej. Ale przechowywanie cebuli w ten sposób może z czasem sprawić, że stanie się toksyczna. Cebula naturalnie pochłania wilgoć i bakterie z powietrza, a gdy leży w wilgotnym środowisku lodówki, zaczyna się szybciej rozkładać. Ten proces wytwarza związki siarki, które nie tylko zmieniają jej smak, ale mogą drażnić żołądek i według ostatnich badań przyczyniać się do przewlekłego stanu zapalnego w organizmie, który jest jedną z głównych przyczyn wielu chorób, w tym raka i demencji. Gdy cebula pochłania nadmiar wilgoci, jej tekstura staje się miękka i wodnista. Gdy warstwy zaczynają się rozkładać, wytwarza spory pleśni i szkodliwe mikroorganizmy, które mogą łatwo pozostać niezauważone. Te związki nie tylko psują cebulę, ale uwalniają gazy, które mogą zanieczyścić inne pobliskie produkty. Dlatego jedna cebula, przechowywana niewłaściwie, może wpłynąć na wszystko inne w twojej lodówce. Niskie temperatury niszczą również naturalne antyoksydanty znajdujące się w cebuli, szczególnie kwercetynę, która pomaga chronić mózg przed stresem oksydacyjnym i wspiera pamięć. Gdy jest schłodzona, ściany komórkowe cebuli się rozpadają, powodując utlenianie składników odżywczych i utratę ich mocy. Krótko mówiąc, chłodzenie nie tylko psuje smak i świeżość cebuli, ale także pozbawia ją tych właśnie związków, które pomagają walczyć z chorobami i starzeniem się. Najlepszym sposobem przechowywania cebuli jest chłodne, suche miejsce z dobrą cyrkulacją powietrza. Siatka, papierowy worek lub nawet wiklinowy koszyk pozwala im oddychać i pozostawać świeżymi przez tygodnie.
Trzymaj je z dala od bezpośredniego światła słonecznego i od ziemniaków, ponieważ gazy emitowane przez ziemniaki przyspieszają psucie się cebuli. Jeśli już pokroiłeś cebulę i chcesz zachować resztę, owiń ją szczelnie suchym ręcznikiem papierowym, umieść w zamkniętym pojemniku i przechowuj w lodówce przez tylko dzień lub dwa. Cokolwiek dłużej i ryzykujesz wzrost bakterii. Warto zauważyć, że cebula, która była przechowywana w lodówce zbyt długo, zwykle wydziela silny zapach jeszcze zanim się zepsuje. Ten zapach jest ostrzeżeniem. To znak, że równowaga chemiczna cebuli się zmienia i że nie jest już bezpieczna ani odżywcza. Twój mózg i twoje ciało polegają na antyoksydantach w walce z zapaleniem i degeneracją. Utrzymanie cebuli świeżej i wolnej od chemikaliów to prosty, ale potężny sposób ochrony twojego zdrowia. Pamiętaj, świeża cebula nie tylko sprawia, że twoje posiłki smakują lepiej. Utrzymuje twój umysł ostrzejszym i twój układ odpornościowy silniejszym. Jeśli nadal oglądasz ten film i te spostrzeżenia są dla ciebie wartościowe, proszę napisz w komentarzu numer dwa, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Teraz idźmy dalej. Po trzecie, pomidory. Pomidory to kolejny produkt, który nigdy nie powinien być przechowywany w lodówce. A jednak niemal każde gospodarstwo domowe popełnia ten błąd. W momencie, gdy pomidor zostanie schłodzony, enzymy, które nadają mu smak i aromat, zaczynają się rozpadać. Co gorsza, niskie temperatury niszczą antyoksydanty, które chronią twoje ciało przed stanem zapalnym i chorobą. Wśród tych antyoksydantów jest likopen, jeden z najpotężniejszych związków znanych z redukcji ryzyka choroby serca, raka, a nawet związanego z wiekiem spadku funkcji mózgu. Gdy struktura pomidora zostaje uszkodzona przez zimno, uwalnia wodę i traci jędrność. Błony komórkowe pękają, powodując, że miąższ staje się papkowaty i matowy. Możesz zauważyć, że pomidory z lodówki smakują mdło lub kwaśno. To nie jest tylko słaby smak, to degradacja chemiczna. Według badań w dziedzinie nauki o żywności, przechowywanie pomidorów poniżej dziesięciu stopni Celsjusza przez ponad dwa dni może zmniejszyć ich poziom antyoksydantów o połowę. Dla seniorów oznacza to, że tracisz życiowo ważne składniki odżywcze, które pomagają utrzymać funkcje poznawcze i bronić twoje ciało przed stresem oksydacyjnym, który jest bezpośrednio powiązany z demencją i rakiem. Kolejne ryzyko pochodzi od bakterii. Lodówki są często wypełnione kondensacją i mikrowilgocią, szczególnie przy szufladach na warzywa.
Gdy pomidory pochłaniają tę wilgoć przez swoją delikatną skórkę, staje się to siedliskiem bakterii takich jak listeria, która może powodować poważne infekcje u starszych dorosłych ze słabszym układem odpornościowym. Możesz nie poczuć zapachu, ani nie zobaczyć zanieczyszczenia, ale nawet niewielka ilość bakterii może szkodzić organizmowi z czasem. Pomidory dobrze się czują w umiarkowanych temperaturach. Przechowuj je w temperaturze pokojowej, stroną z łodygą do góry, na blacie lub w papierowej torbie z dala od bezpośredniego światła słonecznego. Jeśli zaczynają dojrzewać zbyt szybko, trzymaj je w chłodnym, niezimnym miejscu. To pozwala im pozostać smakowitymi przy jednoczesnym zachowaniu składników odżywczych. Gdy pomidor zostanie pokrojony, możesz go krótko przechowywać w zamkniętym, szklanym pojemniku przez dzień, ale należy go spożyć tak szybko, jak to możliwe. Pomidory są jednym z najlepszych darów natury dla zdrowia serca i mózgu, jednak chłodzenie niszczy ich naturalną moc leczniczą. Smak, który znika, to nie tylko utrata smaku, to utrata naturalnych związków, które chronią twoją pamięć, skórę i układ odpornościowy. Za każdym razem, gdy pozwalasz pomidorowi dojrzeć naturalnie na blacie, dajesz swojemu ciału pełną korzyść z jego witamin, minerałów i antyoksydantów, dokładnie tak, jak natura zamierzyła. Gdy naukowcy zajmujący się żywnością mówią o żywej żywności, mają na myśli żywność, która wciąż oddycha, dojrzewa i odżywia. Pomidory są dokładnie tym. Trzymanie ich poza lodówką nie tylko zachowuje ich smak, ale także zachowuje twoje zdrowie i długowieczność. Twój mózg i ciało będą ci wdzięczne za każdym razem, gdy zjesz pomidor świeży i pełen życia, a nie zimny i pozbawiony składników odżywczych. Po czwarte, czosnek. Czosnek jest często chwalony za swoją zdolność do wzmacniania układu odpornościowego, obniżania ciśnienia krwi i ochrony serca. Ale czego wiele osób nie zdaje sobie sprawy, to że przechowywanie czosnku w lodówce całkowicie zmienia jego skład chemiczny, zamieniając jeden z najpotężniejszych leków natury w potencjalne źródło toksyn. Gdy czosnek jest wystawiony na zimne, wilgotne powietrze przez długi czas, zaczyna kiełkować i rozwijać zielony rdzeń. Ten proces kiełkowania wyzwala tworzenie związków siarki, które mogą drażnić układ trawienny, a po ugotowaniu mogą tworzyć szkodliwe produkty uboczne związane ze stresem oksydacyjnym w organizmie. Niskie temperatury zakłócają również zdolność czosnku do produkcji allicyny, naturalnego związku odpowiedzialnego za jego właściwości antybakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwnowotworowe. Po schłodzeniu enzymy czosnku stają się nieaktywne, co oznacza, że nawet jeśli wygląda świeżo, jest odżywczo słabszy.
Możesz zauważyć, że czosnek z lodówki smakuje ostrzej lub bardziej gorzko. Ta gorycz jest oznaką rozpadu chemicznego. Z czasem spożywanie czosnku w tym stanie może przyczynić się do przewlekłego stanu zapalnego, który jest jedną z kluczowych dróg prowadzących zarówno do raka, jak i demencji. Kolejnym problemem jest pleśń. Ząbki czosnku przechowywane w lodówce są bardzo podatne na pochłanianie nadmiaru wilgoci. To wilgotne środowisko sprzyja wzrostowi Clostridium botulinum, tej samej bakterii odpowiedzialnej za botulizm, potencjalnie zagrażającą życiu chorobę. Nawet jeśli czosnek wydaje się w porządku, niewidzialne zarodniki wciąż mogą się tworzyć. A po spożyciu uwalniają toksyny, które atakują układ nerwowy. Dla starszych dorosłych, szczególnie tych ze słabszym układem odpornościowym, to ryzyko może być znacznie poważniejsze. Więc jak należy prawidłowo przechowywać czosnek? Trzymaj go w chłodnym, suchym i wentylowanym miejscu, takim jak wiszący koszyk lub otwarta miska na blacie. Unikaj plastikowych toreb lub zamkniętych pojemników, które zatrzymują wilgoć. Czosnek musi oddychać. Gdy jest przechowywany prawidłowo, całe główki mogą wytrzymać tygodnie, czasami nawet miesiące, zachowując zarówno swój smak, jak i właściwości chroniące zdrowie. Jeśli już obrałeś lub posiekałeś czosnek, można go trzymać w szczelnie zamkniętym szklanym słoiku z cienką warstwą oliwy z oliwek w lodówce, ale tylko przez kilka dni. Olej zapobiega narażeniu na działanie powietrza, ale ważne jest, aby użyć go szybko, aby uniknąć wzrostu bakterii. Moc czosnku tkwi w jego czystości, jego naturalne oleje, enzymy i antyoksydanty współpracują ze sobą. Chłodzenie zakłóca tę harmonię, pozbawiając go tego, co czyni go leczniczym. Pomyśl o czosnku jak o żywym lekarstwie. Dobrze się czuje w temperaturze pokojowej, a nie w chłodzie. Gdy przechowujesz go prawidłowo, zachowujesz jego zdolność do walki z zapaleniem, wspomagania zdrowia mózgu i ochrony serca. Coś tak prostego jak sucha miska czosnku na blacie może cicho działać jako jedna z twoich najsilniejszych obron przed chorobą. Jeśli nadal oglądasz ten film i te spostrzeżenia są dla ciebie wartościowe, proszę napisz w komentarzu numer cztery, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują.
Teraz idźmy dalej. Po piąte, chleb. Chleb jest podstawą w większości domów. Jednak jest to jeden z najbardziej źle traktowanych produktów, jeśli chodzi o przechowywanie. Wiele osób przechowuje chleb w lodówce, zakładając, że pozostanie świeższy przez dłuższy czas, ale ten nawyk po cichu niszczy zarówno jego jakość, jak i bezpieczeństwo. Naukowcy zajmujący się żywnością odkryli, że przechowywanie chleba w lodówce przyspiesza proces zwany retrogradacją skrobi, gdzie cząsteczki skrobi ponownie krystalizują, zamieniając chleb w suchy, twardy i pozbawiony składników odżywczych. Ale większym problemem jest to, że ten proces może stworzyć idealne środowisko do wzrostu pleśni i mikotoksyn, substancji powiązanych z rakiem, uszkodzeniem wątroby i pogorszeniem neurologicznym. Gdy chleb pochłania wilgoć w zimnym środowisku, zaczyna się pocić wewnątrz opakowania. Ta wilgoć żywi mikroskopijne grzyby, szczególnie gatunki Aspergillus i Penicillium. Te pleśnie wytwarzają mikotoksyny niewidoczne gołym okiem, które zostały bezpośrednio powiązane z zapaleniem mózgu i utratą pamięci u starszych dorosłych. Możesz myśleć, że usunięcie spleśniałej części bochenka czyni go ponownie bezpiecznym, ale toksyny mogą rozprzestrzeniać się daleko poza to, co możesz zobaczyć. Każdy plasterek może przenosić śladowe ilości szkodliwych związków, które powoli gromadzą się w organizmie. Przechowywanie chleba w lodówce zmienia również jego skład chemiczny, osłabiając naturalny błonnik, który wspiera trawienie i kontrolę poziomu cukru we krwi. Cząsteczki skrobi twardnieją, zmuszając układ trawienny do cięższej pracy w celu ich rozkładu, często prowadząc do wzdęć, zmęczenia i niestabilnego poziomu glukozy. Dla starszych dorosłych zarządzających cukrzycą lub schorzeniami serca może to po cichu pogarszać stan zapalny i stres oksydacyjny, kluczowe czynniki napędzające zarówno raka, jak i demencję. Zamiast chłodzenia, chleb powinien być przechowywany w chłodnym, suchym miejscu w temperaturze pokojowej. Trzymaj go w oddychającej torbie, takiej jak papierowa lub lniana, a nie plastikowej, która zatrzymuje wilgoć. Jeśli kupujesz więcej chleba niż możesz zjeść w ciągu kilku dni, zamroź go w szczelnych porcjach. Zamrażanie zachowuje świeżość i zapobiega wzrostowi pleśni bez zmiany struktury chleba. Gdy będziesz gotowy do jedzenia, delikatnie opiecz lub podgrzej plasterki, aby przywrócić ich teksturę i smak. Zwróć również baczną uwagę na rodzaj chleba, który kupujesz. Wysoce przetworzony biały chleb często zawiera konserwanty, które mogą wydłużyć okres przydatności, ale mogą również drażnić jelita i szybko podnosić poziom cukru we krwi. Wybieraj odmiany pełnoziarniste lub na zakwasie.
Są bogatsze w naturalny błonnik, probiotyki i składniki odżywcze, które wspierają zdrowie serca i mózgu. Chleb był częścią historii ludzkości od tysięcy lat, na długo przed wynalezieniem lodówek. Przechowywanie go naturalnie nie tylko utrzymuje go bezpieczniejszym, ale także honoruje sposób, w jaki miał być delektowany, świeży, odżywczy i dający życie. Małe nawyki takie jak ten robią dużą różnicę z czasem. Żywność, którą jemy codziennie, albo nas leczy, albo szkodzi. A coś tak prostego jak sposób przechowywania chleba może przechylić tę równowagę w kierunku zdrowia lub choroby. Chroń swój umysł i swoje ciało, trzymając chleb poza lodówką i dając mu troskę, na którą zasługuje. To, co wydaje się małą korektą dzisiaj, może być jednym z najpotężniejszych kroków w kierunku zapobiegania właśnie tym chorobom, które pozbawiają ludzi pamięci, witalności i spokoju. Ostatnie refleksje. Gdy kończymy ten film, poświęć chwilę, aby pomyśleć o tym, ile z tych pięciu produktów – ziemniaki, cebula, pomidory, czosnek i chleb – leży teraz w twojej lodówce. Większość z nas przechowuje je w lodówce z przyzwyczajenia, wierząc, że chronimy swoje zdrowie, gdy w rzeczywistości po cichu robimy odwrotnie. Sposób, w jaki przechowujesz żywność, wpływa na znacznie więcej niż świeżość. Wpływa na twoje ciało, twój mózg i twoje długoterminowe samopoczucie. Rak, demencja i inne choroby przewlekłe nie zdarzają się z dnia na dzień. Są wynikiem lat małych, powtarzanych wyborów, takich jak sposób gotowania, jedzenia i przechowywania żywności. Każda decyzja albo wzmacnia twoje ciało, albo je osłabia. A piękno tej prawdy polega na tym, że oznacza ona, że wciąż masz kontrolę. Nigdy nie jest za późno, aby zmienić swoje nawyki i chronić się. Trzymając te produkty w temperaturze pokojowej, zachowujesz ich składniki odżywcze, ich naturalne mechanizmy obronne i równowagę, którą zamierzyła natura. Zauważysz, że twoje posiłki smakują lepiej, twoje trawienie się poprawia, a twoja energia jest bardziej stabilna. Co ważniejsze, będziesz chronić swój mózg i swoje komórki przed stresem chemicznym spowodowanym niewłaściwym przechowywaniem. To nie są skomplikowane procedury medyczne. To proste, praktyczne kroki, które każdy może wykonać. A dla starszych dorosłych te małe korekty mogą zrobić niezwykłą różnicę w ogólnym zdrowiu.
Spędziłeś życie, dbając o innych. Teraz nadszedł czas, aby zadbać o siebie w najprostszy, najmądrzejszy możliwy sposób. Dziękuję, że dołączyłeś do nas dzisiaj. Chcielibyśmy od Ciebie usłyszeć. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyłeś i jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi dzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Dziękuję za oglądanie i mamy nadzieję zobaczyć Cię w następnym filmie.